Salvete! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Dziś, jak wiecie, mamy dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co oznacza, że mijają dziś równe cztery lata od śmierci Romana Kostrzewskiego. W związku z tym w dniu dzisiejszym będzie o płycie, czy dla niektórych płytach zespołu Kat. A dokładniej mówiąc sześć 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 i Metal and Hell. Tak więc zapraszam do oglądania. Także dzisiaj wyjątkowo będzie o dwóch płytach, ale prawda jest taka, że to jest jeden album, ale w dwóch wersjach. Dokładniej mówiąc, Metal and Hell to jest anglojęzyczna wersja, a sześć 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 polska wersja. I historia jest taka, że w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku nakładem belgijskiej wytwórni Ambush Records na winylu ukazała się płyta Metal and Hell. Miesiąc później, w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, nakładem Polmark na kasecie ukazała się polskojęzyczna wersja sześć sześć sześć. Jeśli chodzi o nagrania, to te oryginalnie do wersji polskojęzycznej odbyły się w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego w krakowskim studiu Teatra S T U. Jednak zespół nie był do końca zadowolony z oryginalnego rezultatu, więc album nagrano ponownie w listopadzie tego samego roku w tym samym studiu. I nagrano przy okazji wersję anglojęzyczną, która została wydana jako pierwsza i można powiedzieć, że była to pierwsza próba wydania polskiego metalu na zachodzie. Nie był to może jakiś spektakularny sukces, no ale przynajmniej panowie próbowali. Jeśli chodzi o skład biorący udział w nagraniach, no to oczywiście Roman Kostrzewski wokal, Piotr Luczyk gitara, Ireneusz Lot perkusja, do tego dochodzi Wojciech Mrowiec gitara oraz Tomasz Jaguś bas. Także klasyczny, stary skład Kata. A więc jak już mówiłem, dziś będzie o jednej płycie w dwóch wersjach. Oprócz oczywiście języka, który je różni, jest także inna kolejność utworów, poza pierwszym i ostatnim, czyli rzecz jasna Metal i Piekło i sześć sześć sześć. Mówić to będę przede wszystkim o wersji polskojęzycznej, bo ona jest, powiedziałbym, bardziej charakterystyczna i kojarząca się z Katem. No bo umówmy się, zespół Kat w większości fanów kojarzy się z tekstami w języku polskim i te utwory mają, można powiedzieć, własny charakter. Jeśli chodzi o muzykę, to zespół Kat wówczas był określany przez wielu jako black thrash metal, niektórzy jeszcze określali go mianem black heavy thrash metal. Prawda jest taka, że to były czasy, kiedy wiele zespołów miało przypisywane różne łatki. A black metalem nie był ten, kto grał na modłę norweską, tylko ten, który był diabelski. A widząc okładkę i czytając teksty, można łatwo się domyślić, że tutaj diabła jest w bród. Słychać to także w brzmieniu. Ten album jest niezwykle brudny, siarczysty. To jest, można powiedzieć, kwintesencja metalu lat osiemdziesiątych.
w wykonaniu polskim. Oczywiście trudno tu mówić o jakimś wielkim profesjonalizmie, ale umówmy się, takie to były czasy, kiedy nie chodziło o to, żeby jak najlepiej wyprodukować album, bądź żeby go wydać, nie wiem jak profesjonalnie. Nie. Tu chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby po prostu grać to, co się kocha. Inspiracje dla zespołu Kat wówczas były dość oczywiste. Accept, Venom, Tank, innymi słowy klasyki heavy thrash metalu, zwłaszcza z Wielkiej Brytanii. Jeśli chodzi o same utwory, to nie są to jakieś bardzo skomplikowane numery, co niektóre są wyjątkowo proste, jeśli chodzi o strukturę, ale tak chwytliwe i przebojowe, że trudno jest je przebić. Na przykład Metal i piekło, bądź też Metal and Hell w wersji anglojęzycznej. No dla mnie to jest wręcz podręcznikowy kawałek Kata i ten ikoniczny tekst Romana. Prawda to metal i piekło, pamiętajcie, tylko te dwie rzeczy się liczą.
Śmierć stój, na mnie daj, oni dali so fast. Zresztą plus, fire games, kropla życia mają czas. Metal, prawda to metal, metal, prawda to metal i piekło. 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 Let me stop, I have you, got to all the lies. Send the fast, break the deal, build system in the back. Metal, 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 and how, and how.
Zatrzymamy się chociaż na chwilę przy samym wokalu Romana. Umówmy się, w owym czasie Roman nie był najlepszym technicznie wokalistą i pewnie nawet nie załapałby się w pierwszej setce. Ale nie za to tyle osób go pokochało, przez co do dzisiaj się skanduje nie ma Kata bez Romana. Tu chodzi o manierę i autentyczność jego wokalu. On po prostu wypluwał z siebie wszystko, co był w stanie. Później oczywiście poprawił się znacznie i na przykład na Oddechu czy na Bastardzie jego śpiew był technicznie dużo lepszy, ale nie sposób byłoby Romanowi odmówić charyzmy i tego, jak on to wszystko robił. Powiem wam, że nie wyobrażam sobie osobiście utworów z pierwszych płyt Kata bez Romana. No bo powiedzcie mi, czy wyobrażacie sobie na przykład Czas zemsty, Mordercę bądź Wyrocznię bez wokalu Romana? Bo ja nie. Nawet w wersjach anglojęzycznych to słychać. Chociaż powiedziałbym, że one nie są aż tak charakterystyczne i tutaj ten wokal Romana aż tak nie robi roboty jak w utworach polskojęzycznych. Ciężko mi jest to określić, ale jakoś tak Kata jak mam słuchać, to wolę słuchać po polsku. Rzecz jasna, Metal and Hell, wersja anglojęzyczna też jest wspaniała, ale nie ma to na pewno takiej charakterystycznej warstwy lirycznej jak właśnie wersja polska. No i po prostu wersja sześć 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 ma lepszy klimat, bym powiedział.
Ja spotkanie, ja coś was ludek, noc ukrywa w nim nóż.
Maskuje twarz, miasto zasypia, miasto milczy, tylko morderca krwi czeka.
Skoro mowa o Romanie, to warto byłoby też powiedzieć co nieco o tekstach utworów. Autorem rzecz jasna w większości tekstów jest Roman Kostrzewski, ale nie wszystkich. Jeśli mówimy o wersji polskojęzycznej, to jedynym utworem, do którego tekstu nie napisał Romek, jest Noce Szatana, pochodzący z pierwszego singla Ostatni Tabor Noce Szatana, do których słowa napisał Robert Milord. Jeśli zaś mówimy o wersji anglojęzycznej, to do utworów Metal and Hell, Time of Revenge, You Got Me Vampire i Devil's House Part three słowa napisał Tomasz Dziuba-Dziubiński, założyciel Metal Mind Productions i dawny menadżer zespołu Kat. Przy okazji również producent owej płyty. Do tekstów Romka ludzie mają różny stosunek. Niektórzy uważają, że wspaniałe, głębokie, poruszające, inni zaś, że to jest po prostu zwykła grafomania. No i rzeczywiście teksty na Bastardzie na przykład są bardzo osobiste i poruszające. Natomiast te wczesne, właśnie z czasów Metal and Hell i sześć sześć sześć, mogą miejscami wydawać się grafomańskie bądź ciężkie do zrozumienia, ale są one na swój sposób charakterystyczne i ikoniczne dla zespołu Kat, czy w ogóle polskiego metalu. Tak, że jak ktoś słyszy rytm Nocy Szatana, to od razu nuci, a w nocy szatana przyjąć dłoń. Te teksty mają w sobie jakąś magię, ten vibe, który jest wszechobecny na starych krążkach Kata. Bo nie ma drugiego takiego wokalisty jak Roman i tekściarza jak Roman. To wszystko jest wyjątkowe właśnie w zespole Kat. I niezależnie jaki utwór, czy to Morderca, Czas zemsty, Wyrocznia, Diabelski Dom, część trzecia bądź część pierwsza, to wszystko są absolutne hity. Nie ma co się dziwić, dlaczego Roman później z Kat and Roman Kostrzewski grał te numery na żywo. Powiem więcej, jak zapewne wiecie, no to w dwa tysiące piętnastym roku ukazała się na nowo nagrana wersja tejże płyty właśnie w ramach twórczości zespołu Kat and Roman Kostrzewski. Ja jednak mimo wszystko wolę pozostać przy oryginale. Oryginał dla mnie zawsze będzie najlepszy.
Czy to słowo przelewa się jak morska rzeka? Unosi strach, unosi piekielny zew. Tajemna moc czyni rzeczem pani demona. Zatruty dźwięk wydaje diabelski zew.
Przy okazji, skoro wspomniałem o utworze Wyrocznie, no to tutaj cover utworu Wyrocznia w wykonaniu mojego starego zespołu ze mną na wokalu, rzecz jasna.
Demona! Wyplułem śmierć! Śmierć!
Wyplułem śmierć! Śmierć!
Wracając natomiast do samych kompozycji, no to tak jak mówiłem, że album jest surowy, brudny, generalnie black metalowy, to nie zabrakło tutaj też chwil na spowolnienie czy złagodzenie, w cudzysłowie. Bo utwór na przykład Czas zemsty w anglojęzycznej wersji Time of Revenge to jest kawałek bardziej podchodzący pod balladę. Nie dziwi fakt zamieszczenia tego kawałka na składance ballady z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. No bo faktycznie kawałek taki trochę mniej dosadny niż jakiś Morderca czy Wyrocznia, troszeczkę spokojniejszy, łagodniejszy, ale to też w pełni działa. Właściwie to jakiego utworu się z tego albumu nie wybierze, to każdy kosi miłosiernie. To są po prostu klasyki totalne, jeśli chodzi o polskie granie. No ja wam powiem szczerze, że jeśli chodzi o klasyczny polski metal, Kat zawsze dla mnie był w ścisłej czołówce. Dlatego, że cokolwiek oni wówczas stworzyli, to było to w mniejszym, większym stopniu genialne. Roman był wybitnym tekściarzem, wokalistą z czasem też coraz lepszym, a wybirki gitarowe były po prostu znakomite.
Z głębi ran, z paszczy nor, zemsty nadszedł czas i przemoc. Śmierć za płacz, płacz za śmierć.
No ale trzeba jeszcze z jednym się rozprawić, mianowicie z zarzutami o plagiat. Tak, tak, moi drodzy. Chodzi oczywiście o słynne Noce Szatana w anglojęzycznej wersji Devil's Child. Bo wiele osób zwraca uwagę, że w tym konkretnym utworze główny motyw jest bardzo podobny, wręcz identyczny jak w jednym z utworów grupy Tank, którą, jak wiemy, Kat się niewątpliwie we wczesnych latach działalności inspirował. Zresztą, kto się nie inspirował Tankiem? Ale wracając. Faktycznie ten motyw jest bardzo zbliżony do tego, co w jednym ze swoich kawałków miał nam do zaoferowania Tank. Czy była to taka totalna zżyna po chamie? Who the fuck knows? Na pewno się chłopaki zainspirowali, ale czy tak totalnie wzięli jeden do jednego, by było, że a tak sobie wzięliśmy, ale nie będziemy mówić od kogo. Moim zdaniem nie ma co tego rozkminiać. Najważniejsze jest to, że dostaliśmy dzięki temu kawał solidnej muzyki w wykonaniu Kata. Już nieważne, kto wziął ten riff od Tanka. Czy to był Roman, czy to był Piotrek, czy to był Irek. Nie ma to znaczenia. Ważne, że ta oto ekipa pięciu chłopaków ze Śląska stworzyła album, który stał się kamieniem milowym w dziejach polskiego metalu i do dziś jest uwielbiany przez wszystkich, a minęło już praktycznie czterdzieści lat.
My Is unsociable. My pen raises cats above the wall. My pen attacks the fucking daily routine.
Także coś finalnie mogę powiedzieć. Dla mnie sześć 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 Metal and Hell to najlepsze dzieło Kata. Muzycznie może następne krążki są lepsze, czy to Oddech Wymarłych Światów, czy Róże Miłości najchętniej przyjmują się na grobach. Te krążki oczywiście są lepiej wyprodukowane, bardziej dopracowane kompozycyjnie, ale debiut ma moim zdaniem najlepszy klimat, jest najbardziej charakterystycznym dziełem Kata. I lirycznie, i muzycznie to jest po prostu klasyk. Osobiście za każdym razem, jak do tego albumu wracam, to czuję się, jakbym go odkrywał na nowo. To jest muzyka magiczna po prostu. Przenosi mnie w zupełnie inny świat i za to kocham ten album. I nie wiem, czy jest tu tak naprawdę co polecać, bo Kata zna praktycznie każdy polski fan metalu, ale jeśli jakimś cudem was ten album ominął, to co wy to jeszcze robicie? Idźcie mi słuchać Kata sześć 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 czy to Metal and Hell. Osobiście preferuję wersję polskojęzyczną, ale wersja anglojęzyczna też jest klasykiem. Prawda jest taka, że stary Kat był po prostu wspaniały i pamiętajcie, nie ma Kata bez Romana. No i co? To było na tyle. Widzimy się już wkrótce, a tymczasem valete et avete. A, o, bym zapomniał. Prawda to metal i piekło.